Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym porannym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Jak co dzień przeanalizujemy dla Państwa to, co się dzieje na głównych rynkach. Powiemy, na co zwrócić uwagę, jakie mamy dane, no i oczywiście jak wygląda sytuacja techniczna na tych głównych rynkach. Jeśli chodzi o sam początek, prośba o zapoznanie się z ostrzeżeniem o ryzyku, ponieważ analizy nasze, komentarze nie są rekomendacjami. Tyle tytułem wstępu. Przechodzimy do tego, co się dzieje na rynkach. No jakby za dużo się od wczoraj nie wydarzyło. My rozmawialiśmy też wczoraj na porannym webinarium, na live tradingu po godzinie 15, więc od tego czasu za dużo się nie zmieniło. Amerykańskie indeksy dalej od kilku dni poruszają się bez wyraźnego kierunku, dalej blisko szczytów, ale wciąż tych szczytów nie mogą poprawić. Bitcoin, Ethereum, czy te główne kryptowaluty dalej są pod presją, ale zmienność jest bardzo ograniczona. Od kilku sesji praktycznie mamy ruchy konsolidacyjne. Podobnie jest też na złocie i srebrze, choć złoto i srebro próbują odrabiać te ostatnie straty i chociażby złoto zdołało wyjść powyżej tej bariery 5000 dolarów, ale bariera 5100 dalej pozostaje kluczowym oporem. Na te instrumenty na pewno sobie dzisiaj spojrzymy. Natomiast jeżeli chodzi o kalendarz, mamy sporo odczytów, szczególnie ze Stanów Zjednoczonych, więc ta druga część dnia powinna być ciekawa. Do południa tak naprawdę z tych wydarzeń makro jedynie dane PMI z Wielkiej Brytanii, więc na funta możemy spojrzeć też dzisiaj. Natomiast głównie no to mamy dane o PKB, te wskaźniki inflacyjne ze Stanów Zjednoczonych, dane o wydatkach, przychodach Amerykanów i dane Uniwersytetu Michigan później po godzinie 16. Więc jakby 14:30, 16 to będą te godziny, kiedy większa zmienność może na dolarze się pojawić i na tych instrumentach powiązanych z dolarem. Jeśli chodzi o rynki, no to oczywiście spojrzymy na główne indeksy, na euro-dolara, USD jena, Bitcoina, Ethereum, złoto, srebro i na pewno tutaj też na funta w kontekście danych, bo te dane mamy o godzinie 10:30. Tutaj mamy dane PMI zarówno dla przemysłu, jak i dla usług. Więc a może zacznijmy sobie faktycznie od funta brytyjskiego, bo funt brytyjski w ostatnim czasie, co może bardziej za sprawą dolara, natomiast może usuńmy tutaj wszystkie te kreski ostatnie. Funt do dolara w ostatnim czasie wyraźnie zniżkował. Jeżeli spojrzymy sobie na szczyt z 27, no to cena jest około 3% niżej i co ciekawe, co ważniejsze, no to to, że poprzednia korekta została już dawno zanegowana, więc aktualnie okolice poziomu 1,3650 gdzieś jest to tutaj ważny opór z perspektywy D1. Natomiast jeżeli chodzi o perspektywę bliższą, H4, no też nie wygląda to najlepiej dla funta. Po tym jak cena przebiła się poniżej dołków przy 1,3515, no to tutaj odbył się test od drugiej strony, czyli coś z klasyki i ten spadek jest rozszerzany, więc na razie na funcie brytyjskim mamy sentyment spadkowy. Jeżeli on się utrzyma, niewykluczone, że nawet gdzieś tutaj czy dołki 1,34, 1,33, 50, czyli te ostatnie lokalne minima, to są gdzieś takie poziomy docelowe, natomiast oporem pozostaje poziom 1,3515 mniej więcej. Żeby coś się zmieniło pozytywnie, no to przede wszystkim ten opór musiałby zostać wybity, a najlepiej, jeżeli cena by wróciła powyżej średniej, wtedy można by oczekiwać większych wzrostów. Ale też ciekawie wygląda sytuacja na parze euro-funt, tak w kontekście funta jeszcze powiem, dlatego że tu jeżeli nic się nie zmieni, no to będzie klasyczny i bardzo ładny przykład zmiany sekwencji pod kątem metodologii overbalance, bo zobaczmy, że tutaj spadkowo, kiedy jeszcze trzymał ten układ czerwony, obowiązywał trend w dół, trend spadkowy, natomiast po przebiciu geometrii mamy ciekawą zależność, bo notowania wybiły ten czerwony układ, potem przetestowały go od drugiej strony po raz pierwszy, drugi, trzeci, no i zaczynają wychodzić w górę, a ponadto tutaj nie tyle mieliśmy biegunowość tej czerwonej geometrii, czyli ten zasięg, ale dodatkowo lokalnie po wykonaniu impulsu pojawia się pierwsza korekta, ta zielona, ona została odłożona tutaj na wierzchołek i grupowała się bardzo ładnie z biegunowością wcześniejszej wybitej geometrii, na co zwracaliśmy uwagę dużo wcześniej. No i tu było tych parę testów, ruch został wykonany, czyli mamy nowy, wyższy wierzchołek, co świadczy o potencjalnej zmianie właśnie sekwencji. No i jeżeli cena pozostanie powyżej 0,8702 i 0,8691, czyli jakby ta strefa jest kluczowa, tak długo można myśleć o wzrostach, przynajmniej tak mówi metodologia overbalance. Jeśli jesteśmy przy walutach, to już przez nie przejdźmy, czyli jeszcze spojrzę tutaj na euro-dolara i na USD jena. Euro-dolar to akurat się pojawił w analizie z cyklu overbalance, natomiast tutaj powoli cena kontynuuje korektę, natomiast patrząc na ujęcie roczne, czyli od stycznia ubiegłego roku, cały czas jest to trend wzrostowy, jeżeli korekta się rozszerzy, poziom 1,1585 to jest ważne wsparcie na eurodolarze, a bardziej intradayowo, powiedzmy tutaj jakiś interwał H1, M15, no, nie wygląda jakby zbyt ciekawie ten wykres, ale jeżeli sobie spojrzymy bliżej, powiedzmy od 11 lutego, to tu też możemy taką lokalną sekwencję spadkową wyznaczyć i żeby myśleć o jej zmianie, to cena musiałaby przebić gdzieś rejony 1,18. No i tutaj pewnie gdyby pojawiła się korekta, ta średnia się gdzieś zgrupuje, więc średnia geometria, wcześniejsze reakcje cenowe okolice 1,18 to jest na pewno ważny krótkoterminowy opór na euro-dolarze. Z kolei na USD jenie cena wstrzymała wczoraj wzrosty, nic się nie zmieniło. Gdyby była korekta w krótkim terminie 153,90 jest to wsparcie, Natomiast z wyższej ramy czasowej no, cena utrzymała się powyżej średniej okresowej. Pamiętamy też, że ta duża geometria tutaj wytrzymała okolice 153, dalej jest to wsparcie, póki cena jest powyżej, no to metodologia overbalance mówi za ruchem w górę, więc tak to wygląda. Dobrze, jeszcze do tych tradycyjnych instrumentów, na które chciałem zwrócić uwagę, to DAX. DAX kompletnie no, konsoliduje dalej. Wydawało się, że po tej przedwczorajszej świeczce jest kontynuacja wzrostów, że jest szansa, natomiast wczoraj znowu było jej zrzucenie, czyli mamy konsolidację w dalszym ciągu i ten kierunek nie jest jasny mimo długoterminowego trendu wzrostowego. Tym bardziej, że cena wróciła tu gdzieś do zakresu konsolidacji, którą mieliśmy tutaj, więc mimo wybicia się ładnego powyżej strefy 25 150 wróciła poniżej, więc dla mnie jest to rynek nieczytelny i na razie bym sobie go chyba odpuścił. Widzimy, że znowu cena już tu od drugiej strony ten poziom 25 150 testuje, więc dla mnie na razie nie jest to atrakcyjny rynek. Możemy zerknąć na M15, gdzie znowu mamy sprzeczne sygnały, bo był sygnał spadkowy tutaj na wysokości geometrii, tak, była pierwsza korekta, druga oczywiście no do wykorzystania, tutaj setup był bardzo ładny, no ale trzecia korekta już widzimy, że pojawił się sygnał spadkowy, ale cena wyszła w górę, teraz znowu wraca, więc teoretycznie tu mamy krótkoterminowe wsparcie, a opór dalej jakby cały czas szeroki 25 150, więc ja bym poczekał, aż pojawi się jakaś wyraźna sekwencja góra bądź dół i tutaj wtedy aktualizował sytuację, więc dla mnie ten wykres jest na ten moment nieczytelny. Jeżeli chodzi o indeksy w Stanach, też zaczyna się robić nieciekawie, bo zobaczmy, od kilku sesji cena konsoliduje, to jest US 30, więc mimo długoterminowego trendu też bym się raczej wstrzymał. US 500 bardzo podobnie, też od kilku sesji mamy ruch boczny i taki miszmasz na wykresie, więc oczywiście długoterminowo wzrosty, 6812, no tutaj się pojawiła taka formacja pinbara, więc jest szansa na wznowienie tego ruchu, ale brakuje jakiegoś takiego zapalnika, żeby ten ruch się pojawił, więc niestety konsolidacja. No i najgorzej spośród indeksów amerykańskich wygląda US 100, czyli ten kontrakt oparty na Nasdaq 100 o spółki technologiczne, dlatego że tu usuniemy te wczorajsze poziomy i też mamy tutaj konsolidację. Cena jest pod średnią, więc to działa na niekorzyść, co rodzi ryzyko oczywiście korekty, więc żeby mieć nieco większą pewność tego, że dalej jest to trend wzrostowy, poczekałbym z wyjściem ceny powyżej 25 160. Bo równie dobrze może być tak, że cena dalej będzie konsolidowała i jakby nie pojawi się żaden ciekawy sygnał. Na razie cena jest pod średnią, przepraszam, więc ryzyko korekty cały czas tutaj jest. Więc widzimy, indeksy nie wyglądają zbyt ciekawie, ale też no, mówiłem o tym wczoraj. Co do surowców, zaczniemy od złota. Złoto wróciło powyżej 5000 dolarów i oczywiście w długim terminie nie ulega to wątpliwości, mimo tej ogromnej przeceny cały czas jest to trend wzrostowy, a do szczytów brakuje zaledwie 10 Więc mimo takiej panicznej wyprzedaży, no tak jakby dużo się tutaj nie zmieniło technicznie. Natomiast co do niższego interwału czasowego, my mówiliśmy, że z perspektywy tutaj interwału godzinowego, no zaczyna to przypominać konsolidację, ale też, że lokalnie od tego dołka mieliśmy pierwszą korektę, drugą, trzecią, czwartą i że lokalnie te wzrosty mogą się pojawić, więc tak to wygląda, więc perspektywa ruchu w kierunku 5100 wydaje się tym scenariuszem bazowym, a zmieni się ona dopiero w momencie, jeżeli ta sekwencja zostanie zanegowana, więc jeżeli na ten moment gdzieś okolice 4975 zostałyby zanegowane, wtedy możliwe są ewentualnie jakieś większe spadki w kierunku 4880, natomiast na razie wydaje się, że mimo tego mozolnego ruchu cały czas kierunek jest wzrostowy. Bardzo podobnie na srebrze. Srebro było też rozgrywane przez nas wczoraj na live tradingu, gdzie celowaliśmy gdzieś w te wierzchołki, więc praktycznie zostały one osiągnięte, ale jeszcze troszeczkę brakuje. Tak czy inaczej, podobnie jak na złocie, to widać lepiej na interwale 15. Zresztą srebro wrzucałem jako analizę wideo też na czat dzisiaj, więc można sobie do tego wrócić, ale lokalnie mamy sentyment wzrostowy, a ważnym poziomem oporu w takim krótkim czy średnim terminie to są okolice 84,60, dlatego że jeżeli cena by ten poziom wreszcie wybiła, wtedy mogłyby się rozpocząć jakieś większe wzrosty, więc tak by to wyglądało na srebrze. I z tych instrumentów, na które chciałem jeszcze zwrócić uwagę, to będą kryptowaluty, czyli Bitcoin, Ethereum, ale tu za dużo też nie powiem, też wrzucałem dzisiaj analizę, zaraz, czy Bitcoina? Tak, Bitcoina, więc jakby tutaj omówiłem to, co mówiliśmy wczoraj i na webinarium porannym, i na live tradingu. Generalnie Bitcoin lokalnie konsoliduje, ale wybił powyżej takiego górnego ograniczenia tej geometrii, która tutaj trzymała ruch od szczytu z połowy miesiąca, więc jeżeli faktycznie cena utrzyma się powyżej, jest ryzyko skierowane ku górze, ku jakiejś korekcie, ale wszystko to się odbywa w ramach konsolidacji. I Ethereum bardzo podobnie, też konsolidacja, też czekamy na jakiś impuls, kluczowy opór 2190, kluczowe wsparcie 1450, więc do znudzenia cały tydzień jakby powtarzam w sumie to samo. Dobrze, tutaj jeszcze tak, na ropę chciałem zwrócić uwagę, bo ropa naftowa, też ją omawialiśmy wczoraj, no i ropa powoli, powoli notuje te wyższe poziomy, no i wydaje się, że tu mam sporo kresek z tego niższego interwału z wczoraj, ale jakby to, że cena odbiła się finalnie już od tej strefy 62,5 dolara, no jest pozytywnym sygnałem, więc wybicie, był test jeden, drugi, trzeci, w końcu cena wychodzi w górę na nowe wierzchołki, więc to potwierdza cały czas możliwość ruchu nawet w kierunku szczytów tutaj z lipca ubiegłego roku, czyli poziomu około 70 dolarów, więc cały czas wygląda to całkiem nieźle dla ropy.
Na WIG20 nie patrzyliśmy, możemy sobie oczywiście spojrzeć też, bo te główne instrumenty, które chciałem, mamy omówione. WIG20 cały czas w trendzie wzrostowym, gdyby pojawiła się korekta, to czy średnia, czy poziom 3230 są to poziomy, które można traktować jako wsparcie. Tu na razie nie widać, żeby coś miało się zmienić, więc mamy dalej trend wzrostowy. USD yen, euro-dolar był analizowany, nie patrzyliśmy na rynek kawy. Rynek kawy mocno zanurkował w ostatnim czasie. Natomiast co do interwału dziennego, ta wczorajsza świeczka jest to typowa formacja pinbara. Może idealnie jakby to był młot i nie byłoby tego górnego cienia, natomiast widać, że cena sprawdziła, co się dzieje tutaj, nawet ten poziom został naruszony i pojawił się pin bar, co świadczy o tym, że tu mogły się odbyć jakieś zakupy i jeżeli to jest scenariusz słuszny, to byłoby ryzyko czy szansa na wykonanie korekty. I gdyby taka korekta się pojawiła, szansa na zasięg to są poziomy 323, gdzie mamy górne ograniczenie geometrii, już dwukrotnie tego samego rozmiaru korekta się pojawiała, więc jeżeli ufać analizie pod kątem metodologii overbalance, przepraszam, to będzie dokładnie poziom 319, no bo mamy lokalny dołek, a ta geometria akurat była zaznaczana wczoraj, więc tyle jest miejsca na ewentualną korektę, jeżeli chodzi o kawę. Z drugiej strony, gdyby ta formacja została zanegowana na przykład taką czarną świeczką dzisiaj, no to ta strefa tutaj wynikająca z tego dołka będzie stanowiła opór, no ale na razie jakby szansa po tej wczorajszej świeczce wydaje się korekcyjna. USD omawialiśmy na niższym interwale, a euro-dolar nie omawialiśmy, czy omawialiśmy? Omawialiśmy na H1, więc tu jakby nic więcej nie powiem, bo to już było, można sobie cofnąć. Nie wiem, co za ticker BAE. Tutaj pan Rafał prosił, więc można doprecyzować, czy to chodziło o... No nie wiem, muszę mieć ticker, natomiast jeszcze spojrzymy sobie tutaj w komentarzach, widzę na indeks francuski. I jakby tutaj, to też było analizowane wczoraj, za dużo się nie zmieniło. Akurat wczorajsza sesja pozytywna tutaj, jeżeli chodzi o FRA 40, ta strefa wynikająca z wcześniejszych szczytów, ona wydaje się kluczowa. Jeżeli cena będzie się utrzymywała powyżej, no to cały czas jest to scenariusz bazowy, scenariusz wzrostowy. Potencjalne zasięgi mogą być duże, bo jeżeli zmierzylibyśmy ostatnie cofnięcie, to duże, to mierzenia zewnętrzne będą dość odległe. Pierwsze z mierzeń, czyli 127,2 będzie wypadało gdzieś w rejonach 8730, a drugie hen daleko 9200, więc może aż tak dużych wzrostów bym się tu i teraz nie spodziewał, biorąc pod uwagę tą dynamikę, a raczej jej brak w ostatnim czasie, ale póki cena będzie powyżej tej strefy, jest to scenariusz wzrostowy, a nawet gdyby cena się cofnęła, to wsparcie może też stanowić średnia, która no tutaj cały czas w ostatnim czasie podtrzymywała ten ruch wzrostowy. Dobra, o tą spółkę chodziło. Wczoraj, tak, analizowaliśmy ją, z tego co pamiętam. No tutaj jest teren wzrostowy, mamy nowy wierzchołek. To, co możemy robić, to jest tak jak na przed chwilą omawianym indeksie FRA 40, czyli możemy sobie mierzyć te ostatnie korekty i szukać potencjału tego ruchu jako współczynniki zewnętrzne, czyli tutaj gdzieś pierwsze opory 22, potem gdzieś okolice 23,40 jako takie poziomy docelowe. Z kolei gdyby była cofka, no to myślę, że tutaj gdzieś te rejony to będzie wsparcie i za dużo nie powiemy, no bo mamy silny trend wzrostowy. Na aluminium też podobnie jak na miedzi, jakby po tym dużym zamieszaniu cena konsoliduje, więc za dużo nie powiem niestety, bo to nie jest teraz moment techniczny według mnie. Gdyby cena spadła gdzieś do średniej, mógłbym rozważyć tutaj po pojawieniu się jakichś sygnałów zakupowych jakąś pozycję, bądź gdyby cena spadła poniżej tej średniej. Natomiast na razie to nie są ciekawe instrumenty, bo jesteśmy po bardzo dużej zmienności i teraz według mnie rynek musi troszkę pokonsolidować, ułożyć się na nowo, więc technicznie nie ma tutaj miejsca na wejście, przynajmniej pod kątem jakby mojej strategii. Co do funta do jena, sytuacja nie jest do końca jasna, z racji tego tu może pod kątem overbalansu spójrzmy, bo miałem to analizowane z tego co pamiętam w tej zakładce, albo nie. Miałem. Dobrze, więc funt do jena tak średnio długoterminowo przebił ważną geometrię, więc wygląda to gorzej niż na USD jenie. Spadek poniżej 209,90 otworzył teoretycznie drogę do zmiany trendu. No i póki cena się trzyma pod tą strefą, jakby ten scenariusz spadkowy jest bazowy, mimo że w długim terminie mamy trend wzrostowy, więc ja bym najlepiej chciał poczekać na to, aż cena złamie tą lokalną spadkową geometrię, tą czerwoną, czyli wyjdzie powyżej 210,12 i tutaj myślałbym o wzrostach. Natomiast jeżeli tego nie będzie, jeżeli cena będzie się utrzymywała poniżej, bądź testowała ten poziom i się od niego odbijała, no to cały czas scenariusz spadkowy jest tym scenariuszem bazowym, mimo, tak jak mówiłem, tego długoterminowego trendu. Więc tak by to wyglądało: 209,90, 210,12, kluczowa strefa na funcie do jena. No i rynek kakao, jakby tu cały czas spadki, nawet myślę, że nie trzeba go otwierać, cały czas spadki. Potencjał tego ruchu jest szacowany nawet na okolice 2400, 2100.
Z sesji na sesję można powiedzieć, że ten ruch przyspiesza, więc nie zdziwiłbym się, gdyby dzisiaj, jutro, czy po weekendzie, przepraszam, to przyspieszyło i gdyby gdzieś te poziomy zostały osiągnięte, ale też jeżeli nie jesteśmy w tradzie tu i teraz, czy już od jakiegoś czasu, no to nie jest to dobry pomysł, no bo co, wejdziemy w pozycję krótką i gdzie damy stop lossa, jakby absolutnie jest to niezbyt dobry pomysł, a o tych rzeczach mówimy sobie na live tradingu w czwartki, także też serdecznie zapraszam. WIG-u 40 nie ma, jest chyba ETF na WIG 40 u nas, więc ewentualnie na niego sobie możemy spojrzeć. I chyba na tym będziemy kończyć, bo już mamy, a jeszcze GBP NZD i na nim sobie skończymy. Czyli ETF na WIG 40, no tu też mamy totalne wzrosty, tak? Jakby bardzo silny trend wzrostowy, nie ma co z nim walczyć. Gdyby cena cofnęła, tak jak chociażby tutaj do średniej, no to to są poziomy, gdzie można oczekiwać jakiejś reakcji. Teraz cena mocno odjechała od średniej, więc jeżeli ktoś nie jest w pozycjach, myślę, że najlepszym scenariuszem jest po prostu zaczekać na korektę. Czy ona pojawi się z tych poziomów, czy wyższych, tego nie wiem, ale no nic więcej tutaj bym nie kombinował. I GBP NZD to będzie ostatni instrument, który sobie omówimy. GBP do Nowozelandczyka długoterminowo dalej trend wzrostowy, tylko że to jest wiadomo, no, ujęcie kilkuletnie bym powiedział, więc żeby coś się zmieniło, to musiały być spadki jeszcze grubo ponad 500 pipsów, ale jeżeli chodzi o krótszy termin, no to widać, że cena już od dłuższego czasu znajduje się poniżej średniej, ten ruch wzrostowy wcześniej się wypłaszczył, no i tu już praktycznie od drugiej połowy stycznia mamy lokalny sentyment spadkowy. Jeśli chodzi o niższy interwał czasowy, interwał 4-godzinowy, no to nawet od tej połowy stycznia jest to no nawet można powiedzieć silny trend w dół i to, na co bym zwrócił uwagę, to są właśnie te geometry, które tutaj, zobaczymy, czy one były respektowane. Ta korekta była największa, druga płytsza, trzecia płytsza i no teraz gdzieś mamy okolice geometrii. Dodatkowo no taką sekwencję, no bo tutaj były dołki, tutaj mamy też kilka wierzchołków, więc myślę, że między średnią a geometrią to jest tu i teraz strefa oporu. Jeżeli ona zostałaby przekroczona, czyli tutaj mamy opór, jeżeli tu będą się pojawiały sygnały podażowe, cały czas jest perspektywa spadkowa. Natomiast z drugiej strony to, co mi się nie podoba, to to, że ten ruch miał kształt takiego V i to będzie wsparcie. Czyli jeżeli cena nie spadnie poniżej tej zielonej linii tutaj, no to może dojść do ewentualnej zanegowania geometrii, ale też ewentualny sygnał, jaki mógłby się pojawić, taki kontrariański pod korektę, dopiero po przekroczeniu średniej. Czyli gdyby był taki scenariusz, że wyjście w górę, to jakiś test, to z tego miejsca możemy oczekiwać ruch wzrostowy. Natomiast jeżeli cena będzie tu się odbijała, no to celem jest ten dołek i tutaj obserwujmy, czy zostanie on wybity i pojawi się sygnał podażowy, czy być może ten dołek zostanie wykorzystany jako trampolina i wtedy zanegowanie tego układu i większe wzrosty. Więc okolice Tu i teraz ważny opór, a wsparcie mamy na poziomie tego lokalnego dołka. Dobrze, myślę, że z mojej strony to będzie wszystko na ten moment. Ja serdecznie dziękuję Państwu za uwagę, za te wszystkie propozycje dotyczące instrumentów. Życzę powodzenia w inwestycjach. W przyszłym tygodniu słyszymy się na pewno na live tradingu w czwartek i na którymś z webinariów porannych, także serdecznie zapraszam.